Co dobrego słychać? Dobra nowina. Jezus jest z nami na wyspie. Tym razem jesteśmy daleko od Polski, ale myślę, że sercem ciągle z, ze wszystkimi, którzy oglądają. Sercem z Polakami. Zapraszamy na kwadransik ze Słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem. Dwa Marciny witają Was tu bardzo serdecznie. W sumie tu są same Marciny i wszyscy się śmieją, że w Polsce. Jedyne imię, jakie, jakie występuje męskie, to Marcin? Dokładnie. Mówimy, że nie, że tylko 90% Polaków, znaczy mężczyzn w Polsce, to Marcin, a 10% to nie. Ale tak trochę wierzą, trochę nie wierzą. W każdym razie jesteśmy chwilę po ulewie. Lało tu strasznie, mocno, ale już jest cieplutko, więc wracamy do, do normalności. Jak Ci się podoba na Mauritiusie? Pięknie. Normalnie kolory, zieleń, światło, ciepło. Wiecie, wszystko czego potrzeba, żeby wstać rano i zacząć wielbić Boga, bo, bo to naprawdę dodaje siły też, żeby zobaczyć go w, w tej naturze, w tym pięknie. To jest niesamowite. Pewnie w zimnej e, Polsce to jest mniej takie. Mm, trzeba mieć więcej nie, wiary. No właśnie, trzeba iść w wierze. My idziemy przez oglądanie. <laughs> przez nasze zmysły. Tak, tu wiary tak wiele nie potrzeba, żeby wielbić Boga, bo wystarczy otworzyć oczy Wszystko rano. Przyczy. Tak, więc korzystamy i naładujemy się tutaj witaminką D do, do końca chyba roku. Już będziemy mogli chodzić po prostu jak nakręceni. No, ale to jest taki czas też łaski dla nas, bo styczeń to na czas nabierania sił na całą posługę w całym roku, więc no, jest naprawdę dobrze. A mamy też, tak jak wspominałem wam ostatnio, Coraz więcej możliwości, żeby modlić się z ludźmi, żeby docierać do tych też najbiedniejszych, chorych, co jest taką dużą też łaską. No i co? Chcemy podzielić się słowem dzisiaj, takim słowem, który, które mnie też dotknęło i chyba dlatego je tak dzisiaj wybrałem. Podczas czytania, słowa, które czytamy właśnie ze wspólnotą, my jesteśmy w proroku Izajaszu, więc możemy otworzyć 29 rozdział i proroctwo, które jest wypowiedziane w 13 i w 14. W wersecie. Wyrzekł Pan, ponieważ ten lud zbliża się do mnie tylko w słowach i sławi mnie tylko wargami, podczas gdy serce jego zdala jest ode mnie, ponieważ cześć jego jest dla mnie tylko wyuczonym przez ludzi zwyczajem. Dlatego właśnie Japonowie niezwykłe działanie cudów i dziwów z tym ludem zginie mądrość jego myślicieli, a rozum jego mędrców zaniknie. To jest słowo, które, które Bóg daje i wkłada w usta proroka Izajasza. Nie wiem, co, cie, co Ciebie dotyka w tym fragmencie, mnie, mnie porusza bardzo mocno to, że zobaczcie ten, ten werset trzynasty, mówi o tym, że lud, e, lud Boga oddalił się od Niego, że ludzie oddają cześć Bogu, ale ich serca są zdala od Niego e, i, i tak naprawdę ten trzynasty werset to nie jest zbyt dobra nowina. E, i Bóg mówi do proroka: wypowiedz te słowa, że są z daleka ode mnie. Są pobożni, są być może w jakichś swoich modlitwach, pobożnościach, nawet mi ofiary składają, ale ich serca są z dala ode mnie. I Bóg mówi: to mi się wcale nie podoba. I to, co mnie się bardzo tutaj gdzieś podświetla i porusza, to to, że w XIV wersecie na tą złą nowinę, na tą informację, że lud jest z daleka od Boga, i moglibyśmy przeczytać: i Bóg zesłał teraz ogień z nieba, spalił ich wszystkich, historia się skończyła. Bóg mówi, że ma sposób dlatego właśnie ja ponownie niezwykłe działanie cudów i dziwów z tym ludem. Zginie mądrość, mądrość jego myślicieli, a rozum jego mędrców zaniknie. Bóg mówi: Ja zacznę mhm. dokonywać znaków i cudów, zacznę dokonywać niezwykłych dzieł, po to, żeby ich serca zbliżyły się do mnie. I myślę, że to jest sens w ogóle cudów, które Pan Bóg czyni. Wiesz, to ja myślę, że taka droga naokoło: to znaczy, Pan Bóg jest w stanie ominąć nasz umysł mhm. i mówi: Twój rozum troszkę musi zniknąć, trochę musisz przejść jakby inną drogą, dlatego że. Są rzeczy, których nie można przekazać. Tutaj zwłaszcza na wyspie, gdzie nawet wczoraj dzieliliśmy się z, z braćmi, tak? Czym jest dla nas Eucharystia, w jaki sposób przeżywamy mękę Jezusa też w czasie Komunii Świętej, mm. wiecie, to było niesamowite, jak Bóg nam pokazał też, że są osoby, które być może doświadczają tego e, jakoś w innym miejscu, w innym języku, w innym czasie, w ogóle w innym, e, w innej kulturze mm. też, nie, w innej mentalności a Bóg przechodzi przez serca i mówię, kurczę, przecież my naprawdę doświadczamy tego tak. samego. To znaczy, że jest e, taka wewnętrzna gdzieś e, między nami jedność, chociaż może na zewnątrz się wydawać, że, że język jest inny, że sposób jest inny, że, że ludzie inaczej to też jakby próbują wyjaśniać, ale jak tak dojdziemy do, do istoty, to Bóg daje nam e, naprawdę to samo, to znaczy daje siebie i i to jest niesamowite, że Jezus ma sposób, żeby ominąć czasami wszystkie te nasze ludzkie takie e, jakieś sposoby myślenia, mówienia, po to, żeby, żeby dać nam siebie. Nie? I mhm. to jest piękne. I to jest, myślę, że to też rzeczy mówi właśnie Izajasz, nie? że przez moc znaków i cudów mm. czasami Bóg omija myślenie. E, to tak jest ta nas zawstydza też, nie? No tak. bo... Bo próbujemy czasami coś wyjaśniać i pocimy się, żeby to gdzieś tam sobie w głowie ułożyć, a Bóg mówi: Nie, to jest bardzo proste. Wiesz, ja pokażę ci znak, mhm. i ten znak pociągnie więcej ludzi niż Twoje, twoje rozumowanie. też taką historię z Twojego życia, z Twojej posługi, gdzie. Zadział się znak, który tworzył drzwi do, ja do, do jakichś miejsc? Ja no, myślę, że dużo jest takich cudów, które zawstydzają, nie? bo to zawsze jest, się łączy z takim, myślę, takim wstydem trochę. Kurczę, no nie miałem wiary, nie? Ja, ja nie potrafiłem tego jak ogarnąć, mm -hmm, mm -hmm. Jakby, bym zupełnie inaczej to zrobił. I były takie znaki, gdzie Bóg e, zadziałał sam nie? I, i wiem, że, e, że to jest możliwe. Na przykład e, pamiętam, pozdrawiamy teraz e, e, okolice Rawy Mazowieckiej, to niedaleko, Janka, który, który był zupełnie gdzieś zostawiony sobie w szpitalu i, i tam lekarz już powiedział, ten człowiek naprawdę nie, nie żyje, tak? jego mózg nie funkcjonuje, on jest w takim stanie, gdzie tylko należy stwierdzić zgon, ponieważ... To jest długa historia, nie będziemy jej dzisiaj opowiadać, ale uległ zatruciu i to wszystko gdzieś było nieodwracalne. Jego, jego mózg był zniszczony nieodwracalnie, i, i nawet aparatura potwierdziła to, że, że, że on już z tego nie wyjdzie. I wiecie, i, i ja tak myślę, kurczę, no trzeba znaleźć jakieś uzasadnienie, tak? Trzeba teraz sobie to jakoś ułożyć w głowie, wyjaśnić, mhm. żeby to też przekazać, żeby to usprawiedliwić i, i też powiedzieć rodzinie. I pamiętam... Dorobić e, sobie do tego też teologię. Dokładnie. Mm. Dorobić do tego jakieś wyjaśnienie, nie? I wtedy Pan Bóg nas zawstydził, nie? To, to było niesamowite, bo, bo Janek po prostu wstał. E, to było, pamiętam, w zimie. E, i ja byłem wtedy daleko może od, od szpitala, nie mogłem wtedy tam być, ale wiedziałem, że jego żona, która była naprawdę taką wojowniczką modlitwy i, i wiary, ona jest tam przy nim i, i trzyma się zaufania do Jezusa. Hmm. Trzyma się naprawdę Słowa Bożego i ona mówi, nie, to będzie naprawdę zmartwychwstanie, to będzie cud. Ja już, wiecie, w mojej głowie to się nie pomieściło. Nie? Ja, ja wiedziałem, że... Że, że no, to nie jest to, nie? Że, że coś innego Pan Bóg musi e, zrobić, bo, bo, bo na pewno się nic. nic nie, cudu nie, nie wie, będzie. Cudu nie mhm. będzie, nic dobrego się z tego nie wydarzy. I nagle, wiecie, ten, ten znak dla mnie jak, jak, jak takie w ogóle wykasowanie umysłu, nie? bo w pewnym momencie Pan mówi: Nie, musisz wszystko teraz wyzerować. Ja, ja przechodzę inną drogą nie? przez Twój umysł, nie będziesz tego rozumiał, ale zobaczysz znak. I to hmm. był ten znak zmartwychwstania. Dla mnie to jest e, e, największa łaska chyba, jaką, jaką widziałem tutaj. Opowi opowiadałeś też o tym, jak e, już lekarze chcieli go, to był ten moment hmm. chyba ostatni, kiedy lekarze chcieli go odpinać od aparatury i nagle pielęgniarka wchodzi do, do sali, a on hmm. siedzi na łóżku i zaczęła krzyczeć. Tak, to wiecie, to jest to, co, co się dzieje, kiedy Bóg ingeruje tak. no, normalnie ponad wszystkim, co, co możemy tylko pomyśleć i. I to jest ta wielkość, właśnie e, Jego łaski, Jego mocy, kiedy Bóg nas przerasta i, i wiemy, że to, nie, że to jest zawstydzające dla nas. Że I Bóg to -hmm. nas bardzo I, pokaże. I też. Bóg u, u Izajasza mówi: Ja zawstydzę mądrość mędrców. Mhm. Właśnie myślę, to, to jest też to, co mówi święty Paweł, wybierzcie do Koryntian. Nie? Spójrzcie, bracia, na powołania wasze tutaj, niewielu mędrców, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych, bo Bóg wybrał to, co słabe i to, co głupie żeby zawstydzić to, co mądre. Ja myślę, nie chodzi o samo zawstydzenie e, mądrości, w sensie takiej, a, że, że, że teraz mądrość jest niczym, ale, ale w porównaniu do mocy Bożej, nie? kiedy my czasami wchodzimy na taki poziom pychy mam wrażenie, bo to jest pycha, kiedy mówimy Bogu, co ma robić, kiedy mówimy Bogu, co może, a czego nie może. I my się już trochę tak zaczęliśmy w tej całej mądrości ludzkiej przyzwyczajać do tego, że no nie wiem, jak medycyna coś zdziała, to już zdziała, a jak nie zdziała, no to już Pan Bóg to już się nie miesza w takie sprawy. A myślę, że, że Bóg właśnie przez tego typu historie czasami zagina naszą mądrość, naszą wiedzę, czasami zagina gdzieś to nasze doświadczenie, które myślimy, że mamy i przez cud, przez uzdrowienie przychodzi i otwiera serca ludzi. Myślę, że to jest w ogóle klucz. Do, do miejsc, do których jedziemy. E, tak jak przyjechaliśmy tutaj, też się tym dzieliłem w ostatnim odcinku, że trochę dla mnie to jest takie, mam jeden plan. Idziemy coś mówić, powiedzieć o Panu Jezusie, Jego miłości, a potem modlimy się i zobaczymy, co Bóg uczyni. I jak Bóg czegoś nie uczyni, to mamy problem. E, I to jest niezwykłe, że nawet jak tutaj się pojawiliśmy e, i robimy, myślę, no trochę odpoczywamy, trochę, trochę się modlimy z ludźmi, a Bóg swoimi sposobami już się okazuje. Jedna parafia się otwiera, druga się otwiera, trzecia się otwiera. Tu jakbyśmy mogli zostać na miesiąc, to pewnie Byśmy mieli dużo roboty. Może chwała Bogu, że wracamy, chociaż też wracamy do pracy, tak zupełnie na serio. Ale to mnie bardzo fascynuje, że kiedy naprawdę mamy wiarę w to, że Bóg jest Bogiem Wszechmogącym, że Bóg, że niesiemy obecność Boga, która niesie uzdrowienie, która niesie pokój, która niesie radość. To tutaj w tym całym takim środowisku, w tej kulturze, która jest zmiksowana, to jest masa buddystów, masa tych ludzi, búbdystów. tak, hinduistów, ludzi z Indii, z różnych bóstw, to co chwilę macie, to jest śmieszne bo jest najpierw kościół katolicki, naprzeciwko jest jakiś meczet, potem obok zaraz świątynia jakaś hinduska. Mają wspólny parking. Mają wspólny parking, w piątki muzułmanie tutaj przyjeżdżają na katolicki parking podobno, więc się tak. dogadują. Ale co jest niesamowite, to to, że, że w jakiej kulturze byś nie był, w jakim środowisku byś nie był, ludzie potrzebują uzdrowienia, ludzie potrzebują cudów, ludzie potrzebują interwencji Boga i teraz, kiedy my przyjeżdżamy i my wchodzimy, wiedząc, że niesiemy moc Bożą, drzwi się po prostu otwierają i, i myślę, że to jest sposób na, na narody, to jest sposób na miasta, to jest sposób na miejsca, do których jedziemy, wiedząc, że niesiemy moc Bożą, wiedząc, że niesiemy namaszczenia od Boga, wiedząc, że niesiemy obecność Ducha Świętego, która uwalnia, uzdrawia, drzwi otworzą się wszędzie i myślę, że to jest dobra nowina dla nas wszystkich, Czy jesteśmy w Polsce, to, to tak naprawdę wracając do pracy, do szkoły, gdziekolwiek jesteś, niosąc moc Bożą, drzwi będą się otwierały, bo, bo ludzie wszędzie są w potrzebie. To też pokazuje myślę taką, taką naprawdę bezinteresowność Bożej Miłości, bo, mm. bo to czego doświadczamy, to też naprawdę takiego wylania Bożej Miłości pomimo różnych wiecie, takich naszych ludzkich ograniczeń trochę we, w rozumieniu mhm. rzeczy. I, tak. Nawet próbujemy to sobie poukładać czasami. Jak to jest możliwe, że Pan wchodzi do domu, nie wiem, yy, gdzie, gdzie nie wiem, są buddyści, tak? I, I modlimy się z taką samą miłością, wyznajemy imię Jezusa, że, że oczekujemy łaski i wiemy, że Pan nie może nam odmówić, mhm. bo On nie patrzy tak naprawdę na, na etykietkę, na imię, gdzie jest jaki język i. Pan naprawdę rozlewa swoją miłość, tak? I to jest to, co, co najbardziej zawstydza, bo myślę, że, że, że on ma takie serce, którego nie można, wieć ograniczyć. I, i, I to jest jedyna rzecz, którą możemy tutaj też potwierdzić, nie? Mm. Że, że Pan naprawdę rozlewa się i tak myślę o tych miejscach, które jeszcze otworzy tutaj i nowych, nowych też cudach, znakach, których dokonuje, to wszystko z miłości, tak? To nie dlatego, żeby, żeby nas gdzieś tam, tak. e, nie wiem, e, z, z bardziej wykształcić, czy, czy zrobić, e, nie wiem, coś, co, co, co będzie takie, wow, tylko po prostu on kocha tych ludzi, tak? Kocha nas, hmm. kocha nas z taką miłością, że, że nie ma wyjaśnienia dla niej. Dlatego upokorzy dlatego czasami, czy uniży nasz rozum, nie? Żeby, żeby wejść bardziej z miłosierdziem. I faktycznie ja też mam trochę takie doświadczenie tutaj, gdzie przyjeżdżamy z bardzo poukładanej Polski, z bardzo poukładaną teologią, z bardzo poukładanymi wszystkimi, wiecie, schematami. Przyjeżdżasz tutaj i nagle widzisz, że Bóg działa na innym poziomie, nie? nie na poziomie intelektu, rozumu, tego czy nam się kropki łączą, czy nie łączą, tylko widzisz po prostu, jak Bóg tu działa i kim ty jesteś, żeby powiedzieć, że nie działa. I wśród różnych ludzi, różnych denominacji chrześcijańskich, różnych tutaj innych kultur i środowisk I to jest bardzo właśnie takie, Upokarzające, bo my często zostajemy na poziomie etykiety właśnie to o czym mówiliśmy i nie schodzimy dalej, bo nam się to nie mieści w głowie. A Bóg mówi, a niech ci się nie mieści, bo to nie o głowę chodzi. I to jest nasze doświadczenie tutaj. Myślę, bardzo piękne i bardzo poszerzające, a jesteśmy tu dopiero tydzień. Także chcemy się z wami pomodlić na koniec. Też o to, żeby Pan rozlewał swoją łaskę i żeby, żeby naprawdę nas poszerzał byśmy idąc do różnych ludzi, do różnych, nawet w Polsce, myślę, subkultur, do różnych e, środowisk, mieli naprawdę otwartą głowę i serce na to, co Bóg chce zrobić, bo On naprawdę będzie też prze, przekraczał granice naszego rozsądku, żeby tylko dotrzeć ze swoją miłością do, do swoich dzieci. Panie, Ty wylewasz Ducha Bożego wszędzie. Ty, Panie, pociągnąłeś Korneliusza, chociaż on nie był, Panie, w... W tym klubie, do którego należeli apostołowie, ty hmm. panie pociągasz nowych dzisiaj, tych, którzy być może nigdy ciebie nie znali, może nigdy o tobie nie słyszeli albo kiedyś cię odrzucili. Ty panie nigdy nie zamykasz serca. Dzisiaj dziękuję Ci, Jezu. Za wszystkich, którzy, którzy słuchają też tych słów, bo wiem, że ty, panie, dobijasz się do nich, że ty, panie, pukasz, że ty mówisz, nie ograniczaj mojej miłości. Nie, nie mów, że, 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 że ja nie mogę czegoś zrobić, nie mów, że ja nie mogę czegoś zmienić. Ciebie, panie, rozdaj swoją moc, rozdaj, panie, swoje namaszczenie. Taki prosimy Cię Boże, byś przyszedł z interwencją, z uzdrowieniem do tych, którzy są chorzy. Też wierzę, że jest jakaś osoba, być może, która nas słucha i ogląda, albo ktoś modli się za taką osobę, która, za kobietę, która leży w łóżku, jest, jest poważnie chora. Modlimy się Pani o, o jej uzdrowienie, czy to jest jakiś nowotwór, też modlimy się, niech w imieniu Jezusa przyjdzie uzdrowienie do, do tego nowotworu, do tej choroby, do tego paraliżu. I w imieniu Jezusa nakazujemy Ci odejść tym i zniknąć tym komórkom rakowym, niech przyjdzie uzdrowienie do tej kobiety. I wołamy dzisiaj, Panie, o to ee, tak jak wielu, wielu przyniosło paralityka, tak ci, którzy modlą się za nią, niech zobaczą Twój cud. I wołamy dzisiaj o Twoją interwencję do naszego życia, byś, Panie, przyszedł do tych, których nie rozumiemy, byś przyszedł do nas i otworzył nas na tych, których ciężko było kochać, zrozumieć, podejść do tak nich, przyjąć się. ludzi z marginesu, abyśmy byli znani z tego, że idziemy do tych, do których nikt nie idzie, byśmy byli tymi, którzy którzy są prowadzeni przez Ducha Świętego i daj nam taką wolność od opinii ludzkiej, wolność od tego, co powiedzą inni, abyśmy mogli doświadczyć Twojej łaski, Twojej mocy i Twojego działania. O to prosimy, Duchu Święty, w Twoje święte imię Panie. Amen. Amen. To co? Pozdrawiamy Was serdecznie, e, żółciutki jak kanary, Ojciec Marcin, porządek. E, e, ja tu się w miarę pisałem w Klimacik w tło. w tło. Pozdrawiamy Was serdecznie, no i do szybkiego zobaczenia już niedługo w kraju. Z ciepłych krajów, do zobaczenia. Pa!